Hej, niedawno przyszła moja paczka, znaczy tak niedawno. Yy, półtora tygodnia temu, tak tydzień, półtora tygodnia temu przyszła moja paczka, w której były dwie wspaniałe rzeczy. Jedna taka wielka i druga taka mniejsza. Pokażę najpierw tu może tą mniejszą rzecz. Tylko dziewiątą. Dobra. Czekajcie, tylko czy będzie widać? Chyba będzie. Dobra. Czekajcie. Tą rzeczą jest ogier andaluzyjski. Taki piękny ogierek. Zdejmę. Taki piękny, o. <clears throat> Super jest. Taką grzywę bujną. Po drugiej stronie. Tutaj ma taki pyszczek, takie słodkie chrapki. <clears throat> No i cały jest taki słodki. No i mam już całą rodzinkę, pokażę może ją. Nie wiem. Piszcie mi, kto ma całą rodzinkę andaluzyjskich koników. No bo jestem ciekawa. Chyba niewiele osób. Dobra, jeszcze chciałam coś y, dodać. To nie jest o tym filmik, no ale ojć, ale pokażę. Zrobiłam taki kantar z koralikami. Tak to fajnie to wygląda, tak o. Dobra, no ale <clears throat> to on, nowy. Mm, tak. I teraz taka duża rzecz nowa. Za chwilę do niej przejdziemy, tylko tak mi trudno to określić, czy będzie widać. Okej. Widać? No nic nie widać. To jest stajnia. Stajnia z dwa tysiące trzynastego roku. Taka, mm, no nie widać. Tak muszę mieć. Tak przejadę. O. To jest jeden box. Za chwilę pokażę od środka. Poczekajcie, mi się wczepiło. <clears throat> Takie drzwiczki otwierane. Tutaj takie miejsce na przywiązanie, okienko. Dobra. I tutaj... Czekajcie. Poczekajcie chwilkę. A, sorka.
Będzie lepsze światło i w ogóle. A tu jest dach otwierany. Będzie robił może jakieś, jakieś tło na nagranie filmików czy coś, bo taki fajny czerwony. Czekajcie. Tak to wygląda od środka. Tutaj dorobiłam takie no mm, żłób, bo trochę to jest dziwne, że nie ma żłobów. No, może nie ma po prostu. Drzwiczki są takie otwierane. Tak, tu mi trochę nie chce stać. Dobra. Tak, i to jest taka dziurka. I to będzie właśnie tutaj, gdzie stoi stało, czyli no dużo wam to mówi, nie? Jak, no, jak to jest zjeżdżalnia. Wiem, mam bałagan, ale tu, no i to będzie trochę tu raczej tak stało, a za nią będzie jeszcze pastwisko i tutaj koło też. Mm, właśnie. Tutaj z tyłu są takie drzwiczki, które można konia na pastwisko wpuścić. O, tak się zamyka. I coś tam podeszło. Dobra, no tak się zamyka. Jeszcze na to się zamyka, tak. No, dobra, tak się zamyka. No i tak to z grubsza wygląda. Aha, i jeszcze tutaj w dwóch boksach są okienka w środku. Tutaj i w ostatnim jest takie okienko. Dobra. I teraz tak. Ona będzie chyba brała udział w moim jakimś seria- serialu. Ale jeszcze nie, no nie daję gwarancji, ale raczej tak. Dobra. No, to jest pierwsza moja jedna nowa rzecz. I tutaj druga, ogierek andaluzyjski. Aha, i on już ma imię. Ten ogierek ma na imię ten, Hidalgo. No wiem, że u niektórych to jest ten ogier Pinto. Ma na imię Hidalgo, ale u mnie to on ma na imię Hidalgo. No i tutaj ma boksik. Tu. No, dobra. I to wszystko, co chciałam wam, co chciałam wam dzisiaj pokazać. Do następnego odcinka. Pa, pa!